Najlepsi kierowcy rajdowi w kraju zmierzą się na trasach Rajdu Śląska dwa tysiące dwadzieścia dwa. Impreza rozgrywana pod patronatem marszałka województwa śląskiego Jakuba Chełstowskiego składa się z dwunastu widowiskowych odcinków o łącznej długości ponad stu dziesięciu kilometrów. W piątek, dziewiątego września o godzinie siedemnastej trzydzieści w samym sercu Katowic na zrewitalizowanej ulicy Dworcowej odbędzie się uroczysta ceremonia startu. Już o dziewiętnastej dziesięć rozpocznie się widowiskowe ściganie na specjalnie przygotowanym O S-ie w centrum Katowic. W sobotę rywalizacja zacznie się od dziewięciokilometrowego odcinka P S B Mrówka Cyroń, rozgrywanego w Bestwince i Kaniowie w gminie Bestwina w powiecie bielskim. Stamtąd rajdowe załogi pojadą na próbę w Kiczycach w powiecie cieszyńskim, aby rywalizować na dziewięciokilometrowym odcinku specjalnym. Dzięki zapętleniu odcinka kibice będą mogli zobaczyć każdą rajdówkę dwukrotnie. Na zakończenie pierwszej pętli zawodnicy zawitają do Jastrzębia-Zdroju, gdzie czeka na nich trasa o długości piętnastu kilometrów. Po pierwszym przejeździe tej próby pojadą na serwis na Stadionie Śląskim. Po drugiej pętli na odcinkach P S B Mrówka Cyroń, Kiczyce oraz Jastrzębie-Zdrój czas na kryterium stulecia Powstań Śląskich, rozgrywane na błoniach Stadionu Śląskiego. W niedzielę jedenastego września uczestnicy Rajdu Śląska dwukrotnie pojawią się na odcinku Bruk Premium w Siewierzu. Drugie starcie na tym odcinku, czyli finałowy O S Rajdu Śląska, będzie rozegrane jako dodatkowo punktowany Power Stage. Również dwukrotnie rajdówki pojawią się na ponad dziesięciokilometrowej próbie w miejscowości Pilica na Jurze Krakowsko-Częstochowskiej. Zaplanowano również jeden przejazd najdłuższego w rajdzie O S u w miejscowości Łany Wielkie w powiecie zawierciańskim. Ten odcinek, podobnie jak sobotnia próba Kiczyce, będzie zapętlony, co oznacza, że w jednym miejscu kibice będą mogli zobaczyć każdą rajdówkę dwukrotnie. Łącznie zawodnicy będą rywalizować na dwunastu trudnych technicznie, malowniczych i widowiskowych odcinkach specjalnych wytyczonych na drogach województwa śląskiego. Pozytywnych emocji z pewnością nie zabraknie. W niedzielny wieczór przed legendarnym kotłem czarownic odbędzie się zakończenie zawodów. Ceremonię mety, podczas której puchary odbiorą najlepsze załogi Rajdu Śląska, zaplanowano na godzinę osiemnastą piętnaście. Tegoroczny rajd to ogromne wydarzenie sportowe, święto motoryzacji i szereg atrakcji przygotowanych dla wszystkich kibiców.